Cześć, witajcie, jestem Brzezik. Pojebałem batonika. Także możemy lecieć. Hmm. Zaczynając od podstaw. Czemu nie było wczoraj analizy? Bo jak to nagrywam, jest wtorek, szesnasta dwadzieścia. Pewnie godzinę przed tym, jak wstawię. E, mówiąc poważnie, <laughs> zapomniałem. Nie wiem, coś mi się pomyliło i zapomniałem w ogóle, że tę analizę nagrywam. No dobra. Ale i tak się wiele nie działo, nie było żadnego regio, także nie ma co świrować. Lecimy z, z analizą, nie? Co będziemy dzisiaj analizować? O, w czwartek chyba w piątek? Może w środę już? Jak się przedstawiał strefę, nie pamiętam. Pod koniec, w połowie, od połowy do końcówki zeszłego tygodnia uruchomili, już gr-, chyba w czwartek, uruchomili granie z Paradoksem. E, turnieje pewnie są od piątku, tak mi się wydaje. Także możemy obczaić, jak wygląda wstępna meta. O, w tym tygodniu jeszcze gramy na starym formacie, czyli ze sto pięćdziesiąt jeden tylko. A Paradox dopiero jest od przyszłego piątku, jak się L A I C zaczyna. Także bez zbędnego gadania, odcinek będzie dosyć szybki, więc po prostu lecimy. E, tu mamy kilka turniejów skończonych, no jest kurde troszkę więcej niż myślałem. O, a nie, dobra, mm, tu jeszcze są stare w takim razie. No, Obsidian Final. No turniejów było kilka. Myślę, że nie ma co obczajać aż tak bardzo. Możemy to sobie zmienić na y, live, online, time. siedem dni, raczej więcej nie będzie. No, więc tych turniejów za dużo nie ma. Um, przechodzić mi się przez wszystkie turnieje nie chce, więc odpaliłem chyba te największe. Paradox Monday. Yy, jeszcze odpalę ze dwa. Nie wiem, który odpaliłem. Late Night chyba jeszcze jest w starym formacie, tak. Dobra, nie ma sensu. Jest, mamy... Yy, to jest na nowym, na nowym, na nowym. Na nowym. Dobra, wszystko tutaj chyba jest na nowym. Eee, więc możemy przejść przez te e, turnieje. Ale zanim przejdziemy, obczajmy sobie po prostu, jak wygląda meta w tym formacie, bo już może mamy, mamy meta, meta share. Klikniemy sobie show all decks. Decków pojawiło się w turniejach sześćdziesiąt trzy. No to jest nie za super duża ilość, biorąc pod uwagę, że piętnaście z nich pojawiło się tylko raz na przykład, nie?
I miały na przykład zero jeden drop, nie? Przykładowo taka Blissey. E, czy taka Clefairy jeden trzy drop, więc ten średnio interesuje. Nas interesują te deki, no max do dwudziestego drugiego miejsca. E, czy to jest czas na tier listę? E, nie, ale możemy przejść przez e, nowe deki na szybko, powiedzieć, jak to wygląda e, i jakie mamy spostrzeżenia. Pamiętajmy, że mm, formaty stare, czyli przed Scarlet Violet chyba. Ja nie pamiętam, czy Obsidian, chyba Obsidian dopiero. To mi się wydaje, no, że Obsidian Flames dopiero wyszedł tym nowym systemem, czyli że mamy praktycznie set wtedy co Japonia. To jest mega istotne, bo kiedyś było bardzo dużo czasu przed, Japon- e, przed naszym releasem po release Japonii. Teraz oni dostają razem praktycznie z nami. W momencie, gdy my mamy pre, oni chyba mają release. To jest dwa tygodnie diffu, więc no... No miesiąc niby od grania legalnego. Ale no, e, to i tak jest bardzo mało czasu w porównaniu do tego, co było wcześniej. E, Ale no możemy sobie przejść na szybko po tych nowych dekach, powiedzieć pokrótce, bo zrobię tier listę pewnie jeszcze. Może w tym tygodniu, a może nie. <laughs> Z- Na pewno przed y, L A I C muszę zrobić tier listę, żeby były jakieś moje spekulacje. E, Ale no musiałbym trochę więcej pograć, żeby zobaczyć, jak to wygląda, więc e, bez... e, Też nie nastawiajcie się, że nie wiadomo, e, jak to będzie wyglądać ta tier lista. No bo zagrałem w tym formacie tyle co na streamie i chwilę po streamie, więc no nie jest dużo. Eee, więc no jako, jakoś, kurde, powiem wam po tym weekendzie teraz, e, bo grałem challenge, e, grałem w niedzielę, no i przychodzę na turniej i jeżeli ja nie potrafię wygrać challenge'a pięciorundowego, ani nawet być top dwa, e, bo zrobiłem ledwo top cztery, to, to naprawdę, to tracę trochę wiarę w siebie, tak szczerze mówiąc. I, i nie wiem, czy czego to jest wina, czy to, że mało gram, czy to, że jestem gównem, no ciężko powiedzieć. E, ale no jest takie e, frustrujące to trochę i mnie z jednej strony trochę uderzyło. E, I miałem taki trochę mental break w niedzielę wieczorem, także. Dobra, ale szybko po, po dekach, bo będę gadać znowu czterdzieści minut. E, naj, Roaring Moon, najbardziej popularny deck, widać, że jest bardzo duża różnica. E, no jest najbardziej popularny deck, z, wydaje mi się, z trzech powodów. Pierwszym z nich, najważniejszym, masz go za darmo. Drugi, de- drugi najważniejszy w tier listach jest bardzo wysoko, a trzeci jest Turbo i to jest e, całkiem spoko deck w Karta była już dawno hypowana, no i, i deck jest bardzo, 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 bardzo turbo, przez co można z nim szybko grać, też mi się wydaje, i go można przetestować. To na pewno jest tier jeden, e, nie wiem, co by musiało się zmienić, ale no przy, przy tier liście będziemy to uwzględniać. No ja myślę, że to jest jeden z najlepszych decków w formacie obecnie. E, Z dwóch powodów: ma dwa ataki, koszt jest taki sam, więc możecie wybierać sobie, który chcecie. Pierwszy atak one-shotuje wszystko i zostawia cię na low H P. Drugi atak zabija praktycznie wszystko e, do V-ki bez V-Stara i, i, i nie zadaje ci w ogóle damage'a, więc y, małe e, jesteśmy w stanie zbijać sobie tym drugim atakiem, e, a duże Pokemony typu jakieś V-Maxy czy jakieś e, e, E X typu Charizard jesteśmy w stanie tradeować tym pierwszym atakiem. I chłop musi nam oddać w niego, bo jak nie, no to jebniemy sobie drugim atakiem na przykład coś innego, więc e, to jest mega istotne. E, no według mnie dobry, dobry, dobry type, spoko weakness. To też jest istotne, że e, ten grass jest ciężkim weaknessem, bo nie ma dobrych grass Pokemonów aktualnie, więc no to, to, to ma duże znaczenie. No ale dobra, e, więc to jest taki pierwszy deck, który nam się pojawia, on będzie się pojawiać do, już przez długi czas. Zapamiętajcie, to jest dobry deck, więc on się będzie pojawiać. Gholdengo, następny. Gholdengo to jest taki Blacephalon e, stary, czyli e, discardujemy energię z ręki i bijemy. Samo Gholdengo ma atak, że się, e, że se, e, jak to się nazywa? Samo Gholdengo ma atak, że kurwa, no wiecie, o co chodzi. Że discarduje kartę, z, e, discarduje energię z ręki i jakoś tam leci. W porównaniu do Blacephalona, takim jest moim zdaniem. W Blacephalonie mieliśmy, e, tak, mieliśmy Giant Hearta, który wyciągał nam dwie energie z decku. Mieliśmy Weldera, którym ładowaliśmy, ale okej, tu nie potrzebujemy Weldera, bo to jest za jedną energię, więc to nie jest jakoś super problematyczne. Ale mieliśmy Giant Hearta, e, który wyciągał nam e, z decku dwie energie. Mieliśmy Fiery Finta, który wyciągał nam cztery energie z decku. Mieliśmy e, mieliśmy, to się nazywa chyba Fire Crystal, e, który wyciągał nam trzy energie z discardu. E, więc no mieliśmy chyba, tam się grało chyba jakiegoś Fishermana czy coś, można było grać. Ja nie pamiętam dobrze, bo ja nie grałem w tym formacie, no ale e, mieliśmy duży dostęp do tych energii. Teraz mamy Superior Energy Retrievale, które no wyciągają nam cztery, ale za dwie karty, okej, czyli taki miks czegoś tam. E, mamy Wesele, które wyciągają nam dwie energie z decku, czyli dokładnie działało jak Giant Heart, tylko no przeciwnik jak nie zbił nam tego Giant Hearta, to mieliśmy go na next turę, tak. Więc to działa podobnie, to musimy item jeszcze konkretny dobrać, no ale mniej więcej wiadomo, o to chodzi. Możemy grać Retrievala jeszcze, bo czasem grają, więc no jest mega, mega okej. Zaleta tego jest, że dobiera nam karty, więc tak dużo jak mamy Gholdengo, no to dobieramy e, tyle kart plus jeden, bo jedną dodatkowo zabiera e, z aktywa. E, ale Duży, największy, dwa największe minusy jest takie, że po pierwsze to jest E X, więc oddaje dwa prize'y, to jest mega istotne. Tam to miało mniej H P, ale po prostu no, było one prizerem, więc to było mega istotne. A powiecie, że nie ginęło od Iron Handsa? Powiem wam, nie wiem, bo nie pamiętam, ile to ma H P. Musiałbym podejść do pudełka tam i zobaczyć, ile to ma. E, bo mam, mam chyba cztery, e, więc musiałbym zobaczyć, ale nie pamiętam, się nie przygotowałem, teraz tak wpadłem na to. E, to jest jeden minus, e, jeżeli chodzi o to, że to jest E X, że jest E X-em tego Gholdengo, a drugi minus jest taki, e, że e, jest, jest stage'em jeden i musicie to wystawić z przeciwieństwie do Blacephalona mogliście e, bić e, w pierwszej turze już, e, bo e, no było to mega, mega huge, e, że jak szedłeś drugi, mogłeś zrobić Welder Attach, Fiery Field i znokautować e, jakiegoś G X-a wtedy, na przykład Tapu Lele czy coś, nie pamiętam, co tam grało w tamtym momencie. Ale no Zaciana wtedy one-shotowaliśmy, obijali, mo- jak miałeś super rękę, to nawet jest, byłeś w stanie A D P jebnąć na strzała, więc no, no, <laughs> więc no jest to, jest to spory minus. Według mnie, moja opinia na temat tego decku, no nie przedłużając, uważam, że się, po prostu. Krótka piłka. Uważam, że deck się. Dalej. Eee, co tu jeszcze takiego nam się pojawia? Iron Valiant. No Iron Valiant jest w dwóch wa- wariancjach, czyli z Urshifu i z Jolteonem. Eee, moim zdaniem osobiście to jest taki fun deck, nie jest to mega, nie, nie, nie jest to według mnie dobre. E, jeżeli przeciwnik wystawi ci e, duże Pokemony, to, to nie robisz donka. To jest fajne, jak grasz na jakieś e, Lost Boxy i tak dalej, no ale te deck, te, ty, czy tam na ktoś wystawi ci Frigibaxa na start, tego typu karty, ale no w większości sytuacjach ten e, i tak musisz benchować już Pokemony, no bo Mew e, z graberami cały czas się pojawia, to trzeba brać pod uwagę i w pierwszej grze chyba bym benchował, tak mi się wydaje, jeżeli to dużo nie zmienia. A po drugie, e, deki typu Lost Box i Guardian najprawdopodobniej, znaczy Lost Box raczej na pewno, Guardian nie wiadomo, trzeba zobaczyć, jak się zaaklimatyzuje. E, będą trochę odchodzić już, e, może ewentualnie Tina będzie grała, w sensie Tina raczej na pewno będzie grała, e, bo no jest dobra e, w większość deków. Podobnie działa, podobnie jak Roaring Moon, że masz jeden atak, który one-shotuje, drugi atak, który bije bardzo dużo, co nie? E, więc no po, podobnie to działa. E, ale no ten deck wydaje mi się, że ma potencjał, ale nie jest jakiś super dobry. No i też widać po metasharze mamy e, dwa, powiedzmy dwa i pół, cztery i pół, e, tak, no powiedzmy pięć i pół, e, pięć, pięć z kawałkiem procenta mamy, tak patrząc na szybko, to jeszcze z Entei'em, to powiedzmy sześć procent. sześć procent to jest niby dużo, ale to są cztery wariancje decku, nie? To, to też trzeba brać pod uwagę. Dobra, e, i jeszcze e, ten Claw Electro, to się pojawia, ale to jest taki mem deck bardziej mi się wydaje. Ma dobry, dobry ma spread w Roaring Moona, także jesteś w stanie jebnąć Roaring Moona po prostu na strzała, e, bo e, Roaring Moon ma dwieście trzydzieści H P, a ty grasz w tym e, kapsułę i Brute Bonneta, to się tak nazywa, ten Amoonguss yy, paradoksowy. E, no i grasz Radiant Sneasela i bijesz równo dwieście trzydzieści za zero energii po prostu z Poisonem z Electroda, e, więc no jest całkiem git pod tym względem. A inne, na inne Pokemony masz jeszcze e, trutk, masz tego, e, dorzucasz sobie Burna czy coś i, i też jesteś w stanie bardzo dużo uderzyć. Więc no to jest mega, mega huge według mnie. E, jeżeli chodzi o aktualną metę online'ową. E, tutaj mamy jeszcze Serenę, gdzieś się pewnie jakiś Garchomp pojawi, e, coś w tym stylu. Tego nie testowałem, ciężko mi się wypowiedzieć, a nie chcę gadać teraz głupot. No i dobra, więc widzimy, że najbardziej popularnymi deckami jest Roaring Moon, Chien-Pao, Chien-Pao, bo ma, bo gra Iron Handsy, Charizard, Charizard z tego, co widziałem, gra, e, grać teraz będzie więcej Charmeleonów, bo się boi De-, Devolution, e, ale może grać te, ale on sam sobie gra Evolution, więc w pierwszej turze jest w stanie sobie jebnąć Evolution i zrobić dwa Charmeleony, to jest mega ok i mi się to podoba. Dalej mamy Giratina Lost Box, tak jak mówiłem, jest bardzo popularna. Potem jest ten Gholdengo, bo jest to nowy deck, Miraidon, Miraidon gra Iron Handsy i z tego, co widziałem, jest bardzo różna ta opinia. Widzimy, że ma czterdzieści osiem procent win ratio. E, pytanie, na co przegrywa, możemy szybko rzucić okiem. Na co ma matchupy słabe. Na Roaring Moona ma słaby matchup i na Snorlax Stala ma słaby matchup. To z tych takich najbardziej popularnych. No i na Giratina. Więc no wydaje mi się, że jeżeli przegrywasz na dwa e, tier jeden deki, to jest to kapkę problematyczne, bo Tina oddaje w Iron Hands dwa za dwa bierze. Ty bierzesz dwa na Comfey, on ci bierze dwa na Tinie i ty nie masz jak zbić tą Tinę, musisz bić Charizard, musisz bić e, Raichu i się zaczynają powoli schody. Więc no, to trzeba brać pod uwagę. E, więc e, deck, deck ogólnie jest spoko, ale no główną jego zaletą są Iron Handsy i Puffy. No a na Tinę to średnio działa. E, na Moona jak się rozstawi, to też tam Puff średnio działa, e, a Iron Handsy tam strzelają w Morpeko, ewentualnie e, w Roaring Moona e, z tego drugiego ataku, e, jak użyję tego pierwszego ataku, ale problem jest taki, że Raikou, Raichu e, giną na strzała, a Roaring Moony jeszcze grają Brute Bonneta właśnie, żeby uderzyć z tego dwieście trzydzieści zrobić na Iron Handsie czy na Miraidonie. Więc no e, i może jest to problematycznie ciężki mecz w zależności od tego, jaką listą gra Roaring Moon. No i dalej mamy jeszcze e, Gardi, tak jak mówiłem, ciężko, on ma bardzo duże win ratio, ale to Gardi to Gardi. Gardi w teorii no, no wszystko powinno wygrywać, na wszystko powinno przegrywać. Więc to jest taki bardzo stabilny deck i jeżeli nie, nie patrzyłem jeszcze list, a myślę, że to nie jest moment, żeby patrzeć na listy, trzeba po prostu przejrzeć metę, no bo tak jak mówię, jest początek, ludzie jeszcze nie wykminili, listy będziemy patrzeć najprawdopodobniej dopiero na L A I C, no bo tam największe mózgi świata będą grać e, i oni wymyślą e, takie listy, które są potencjalnie dobre.
e, albo od których w ogóle można zacząć myśleć, bo to też trzeba brać pod uwagę, że ta lista, która będzie na L A I C, nie znaczy, że będzie super mega dobra, e, ale jest dobrym początkiem, żeby myśleć. Podobnie było w zeszłym roku, jak Tort e, grał tą swoją Lugią e, i to było, i to była bardzo dobra lista, ale to był wstęp do listy, którą się później ludzie zaczęli grać. No to trzeba brać pod uwagę, że to są pierwsze listy. E, I podobnie było właśnie z Lostboxem z Peorią, nie? Lostbox zaczął grać dopiero po jak grał z Subzardem Tort, e, wtedy z Pafami i wtedy to przecież była furora, nie? No i to też była pierwsza dobra lista Lostboxa i potem wszystkie zaczęły tak powoli ewoluować i tu też będzie tak podobnie działać, więc trzeba czekać e, na L A I C. Zobaczcie, jak wyglądają po prostu listy nowe e, z Gardii. Lostbox, Lostbox jest popularny, no ale widzimy, że ma około pięćdziesiąt procent win ratio w zależności, jak będzie siadać na inne deki, e, więc no cię-, ciężko powiedzieć, ale wydaje mi się, że Lostbox nie jest, jest deckiem, który będzie po prostu spadać coraz bardziej w popularności. Lugia, Lugia gra Iron Handsy, więc może e, iść troszkę w górę, ale widzimy, że częściej wygrywa niż przegrywa. Ten Snorlax stale jest dosyć popularny, no bo był na ostatnim tym turnieju e, w, w Toronto, to chyba Toronto było. E, no i tam się pojawił na streamie i ludzie tym teraz grają. Reszta nie ma sensu patrzeć, jakby Mew jest jeszcze popularny, ale tak jak mówiłem, w dwóch wariantach, w zależności jak siądzie i, i Mew jest całkiem, całkiem gitem, nie? Także szybki, szybkie sprawdzenie formatu z tej strony to tyle. Rzucimy sobie tylko okiem szybko na, na te ostatnie turnieje, żeby nie marnować czasu. To tak, widzimy pierwszy turniej, patrzymy tylko top osiem, top osiem nas głównie interesuje. Eee, jest tak, mamy trzy Roaring Moony, czyli tak jak mówiłem, jeden Iron, Iron Valiant, to, to, co, to co mówiłem, że czasem się może pojawić, dwie Tiny i, i to jest Subzard, czy Los, ja nie wiem, co to jest, Lost Box Charizard, to jest Subzard. No okej, czemu się Subzard pojawił, nie mam pojęcia, no ale widzimy głównie Roaring Moony, w tym dwóch Polaków, Jerzyk i Bomber. Eee, lista jest spoko, eee, jeżeli chcecie, to sobie rzućcie okiem na nią. Ja nią chwilę grałem, jest całkiem fajna, mi się podoba, ale no z tego co wiem, to jeżeli ktoś tam kmini, jeszcze, żeby była jeszcze kapka lepsza. E, wygrał Mew VMAX. E, jak Mew VMAX wygrał pod na trzy Roaring Moony? No nie wiem, sobie sprawdzę, czy grał na jakiegoś. E, grał na jednego, o i, przegra- i wygrał z Bomberem. Także dlaczego wygrał, nie wiem, ale no ogólnie wydaje mi się, że Roaring Moon ma całkiem dobry, e, dobre matchupy. E, tym bardziej, że ma dwieście trzydzieści H P i ten musi grać z dwóch fusionek, nie? Ale no e, najprawdopodobniej dużym minusem jest to, że musi się jakoś dziwnie tradować, ale ogólnie e, Mew VMAX jest całkiem spoko, można brać pod uwagę. Jeżeli ktoś jest ciekawy, co się stało w tym meczu, to możecie zapytać Bombera, bo ja w sumie nie wiem, bo ja to zobaczyłem Kurwa, nie pamiętam, w piątek chyba to widziałem, jak stream robiliśmy w sobotę, to ja to zobaczyłem w ogóle, że oni topnęli, także ma, mało mnie to w sumie wcześniej interesowało. No ale widzimy dalej, to przyznacie też potem same Roaring Moony praktycznie, e, więc no to jest, tak jak mówię, najbardziej popularny deck. Następny turniej, e, już mamy bardziej zróżnicowane, nawet chyba każde różne, nic się nie powtarza. No, dziewiąta, dziesiąta Tina, tu znowu Tina, więc no całkiem różnie, jest Snorlax Stal, e, więc no tu jest dosyć zróżnicowane, ale widzimy, że drugi turniej z rzędu wygrywa, czyli z rzędu nie wiem, bo losowo odpaliłem, e, ale drugi, drugi turniej e, po, po nowym formacie wygrywa Fusion Mew, więc możemy zobaczyć, kurwa, czy on coś ciekawego gra. Co on tu gra? Gra Ice Q, więc standard, e, dwie L S, dwa bossy, Judge, Iono. Nie, no to wygląda mi to jak to taki totalny standard, także nie wiem, co się tam dzieje. I na Roaring Moon, no tu nie, tu grał na jednego Roaring Moona, tylko chińskiego, także się ciężko powiedzieć. No, trzeba, trzeba pisać do tych ludzi, szukać ich i analizować. Kolejny turniej mamy e, z Paradoxem i znowu dwa Fusion Mew, tu jak widzimy, żadnego Roaring Moona nie ma, więc ten Roaring Moon też nie jest taki jakiś super najlepszy, jest dobry, bardzo dobry, ale nie jest najlepszy, także jesteście w stanie na to grać, ale to Fusion Mew wydaje mi się, kurde, jednak mega broken, jak tak wychodzi, trzeba, trzeba, trzeba pomyśleć i zobaczyć, jak to wygląda. E, tu mamy jedną Tsarenę, jeżeli ktoś chce grać jakimś e, mniej popularnym deckiem, to Tsarena jest spoko, możecie ją sobie potestować. E, no i tutaj Baxcalibur jakiś na przykład z, e, z Iron Handsami, jak widać, no taki standard już będzie totalny. I dwa Fusion Mew, e, ten Iron Valiant, mi, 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 mi ten deck w ogóle nie podchodzi, szczerze mówiąc, jest taki totalnym flipem. Dobra, kolejny turniej. Eee, tutaj mamy taki turniej, że jest bez top cutu, a no ale rzućmy okiem na top osiem mniej więcej, no bo jest clean cut, powiedzmy. Eee, no ten Electrode, Charizard, Iron Valiant, Miraidon, tu znowu nie mamy żadnego Roaring Moona, znowu jest dziewiąty. Tutaj wygrał mój kolega z, e, ze Szwajcarii, siedem zero zrobił Charizardem, w sumie jestem ciekawy, jak on to teraz rozkminił. Czy gra tych więcej Charmeleonów? No tak jak mówiłem, grają Charmeleony i grają tego Evolutiona, żeby nie dostać z Devolution, e, Devolution, nie? Bo mniej wtedy boli, jak tak gramy jedno Rare Candy, które jesteśmy w stanie, w stanie wyszukać e, z na przykład Forest Stone'a, którego szukamy z Stone Store'a i tak dalej. Gramy dużo, dużo więcej tulip, gramy aż pięć, dlatego gramy Town Story, więc mamy tak naprawdę cztery Evolutiony, więc jak idziemy drudzy, to bardzo często używamy tego. Nie jesteśmy w stanie dostać e, Greninja, bo gramy Manaphy, nie jesteśmy w stanie dostać Sableya, bo gramy Jirachi, także no jest to potencjalnie całkiem fajne. I nie gramy tu Pidgeota, bo gramy Bibarele. No dobra, to taką listę sobie wymyślił Luke, no i on zrobił siedem zero na tym e, P- Pumpka Weekly. Także no jest całkiem, cał, całkiem śmieszna lista, jak ktoś jest ciekawy, jak powinna, jak, e, jak, jak grać ten Charizard, no wydaje mi się, że to jest taka basicowa, fajna lista, żeby z tego wyjść. Wydaje mi się, że całkiem spoko pomysł zrobił i, i może w tą stronę bardziej trzeba iść teraz. Na pewno trzeba grać przez trzy Charmeleony, więc wydaje mi się, że e, Pidgeot ma mniej sensu. E, no bo nie grasz tyle Rare Candy, więc wydaje mi się, że, że ta, ta, taka lista będzie dużo lepsza.
E, no i dobra, no i ostatni mamy turniej e, w top osiem, są dwa te gówno, dwa te gówno Gholdengo złote. E, no mi się to osobiście nie podoba, no pokażę wam losową listę. Tutaj chłop gra jeden jeden Scizora, ten Scizor jest całkiem śmieszny. Jest one prizerem, więc się spoko tradujesz, ma dobry atak. E, to jest mega istotne. Samo Gholdengo, no wydaje mi się, kurde, gówno ten deck, naprawdę. Może ja czegoś nie widzę, ale imo wydaje mi się strasznym gównem. To Evolution, nie wiem, czy jest takie dobre. E, jeżeli idziesz pierwszy, czy idziesz drugi, to prędzej bym chyba chciał grać tego, chyba że naprawdę ma zajebistą rękę. E, masz cztery V I P-pasy, tu gra tylko trzy wesele, więc siedem wyciągajek, dziewięć wyciąga, wyciągajek energii. E, może przez Tarweny trzeba grać, no ciężko powiedzieć, może złą listą grałem. Też jest istotne. No V I P, bez V I Passa ten deck się ogólnie, jak nie dobierzesz V I Passa w pierwszy, to ten deck się. Jak dobierzesz, to jest różnie, także. A jeszcze Sklara, to wyciąga, kolejna wyciągajka. E, no i Turo, żeby, żeby się obronić. Mamy Palpada, więc tak jakbyśmy dwa razy Turo grali. No wydaje mi się, w sensie naprawdę mam mega, mega mieszane uczucia, jeżeli chodzi o ten deck. Ja osobiście bym powiedział dalej, że to jest gówno. Ale może jestem w błędzie i po prostu grałem złą listą. E, więc zobaczymy to e, za tydzień na L A I C. E, czy coś tu jeszcze mamy ciekawego do rzucenia okiem? Możemy rzucić tego okiem na tego Snorlax Stalla jeszcze, żeby ten film nie trwał pół godziny. E, bo to ten deck jest mega popularny. E, się zaczęło robić. Gramy Snorlax Stalla, gramy cztery Counter Catchery, e, gramy e, tutaj e, rzeczy do wywalania kart, czyli Sydney, e, M F S-y, gramy jeden Silene, jeden e, Cheer, e, i dwa Palpady, żeby mieć tego loopa, więc całkiem spoko, cztery Pokegiry, żeby grać co turę, jak ktoś nas wkurwi, gramy Erikę, gramy Turo, żeby podnieść, tylko też jesteśmy w stanie zloopować, e, na przykład żeby Chandelura, ten Chandelur milował karty, ta to jest ten, co milował karty, więc jest całkiem spoko, jesteśmy w stanie dużo szybciej milować karty, czyli gramy jeden jeden jeden, gramy sobie Turo i lecimy prosto z tematem, podnosimy, gramy jeszcze raz, tak w kółko. E, mamy Temple, no nie, ten deck, ten deck na pewno wydaje się śmieszny, e, czy dobry, to już dosta-, zostawiam do waszej oceny. E, pamiętajcie, że jest Mimikyu, Mimikyu wygrywa na część matchupów z automatu, e, na jakieś śmieszne deki. Na co on teraz wygrywa? Na Miraidona ma na przykład praktycznie free. Jak wejdzie, odpalimy sobie basic listę Miraidona, zobaczymy, co on teraz gra. Da się cofnąć? Nie da. E, ale wejdźmy sobie tak, wejdźmy sobie w Dex. Jeszcze chcę to poruszyć, zanim, zanim skończymy ten film. Wejdźmy sobie w najnowszy, najlepszy wynik, odpalmy sobie i zobaczmy, czy ma auta. E, no jedyny aut, o, jest Zapdos, okej, gra Zapdosa, e, a gra, ale nie gra Vacuumów, więc no Mimikyu przeżywa, nie? A gramy sobie Penny, dogrywamy. E, no i jeżeli załadujesz trzy energie do Zapdosa, to robi się kapkę niezręcznie, nie? Bo tracisz trzy energie, tu nie ma przywracajek. I my milujemy ci cały czas, no mamy jedyna przywracajka, to jest Fluffy, ale no...
E, dalej ty musisz się bardzo dużo kopać po te, po te karty. No wydaje mi się, że e, no jest dosyć, dosyć łatwo na, na ten matchup. To taka moja opinia. Dobra. Eee, i, I czy w sumie polecam ten deck? Powiem tak, nie grałem tym deckiem jeszcze, może sobie spróbuję na online w wolnej chwili tym zagrać. E, w sensie na live'ie. E, no wiadomo, że online chcę pograć. E, I czy będzie mi się podobał, to w sumie nie wiem, zobaczę to e, w najbliższej przyszłości. No i jeżeli chodzi o tą krótką analizę e, na dzisiaj to tyle. E, tak jak mówiłem, trzy te najnowsze deki, najbardziej popularne, nie są aż takie super dobre, za wyjątkiem Roaring Moona, on jest super mocny. E, I, I myślę, że jeżeli totalnie nie masz pomysłu, czym chcesz grać, to e, Roaring Moon jest e, deckiem, e, którym możesz zagrać na spokojnie w Gdańsku na Regio, ale musisz brać pod uwagę to, że będziesz grał bardzo dużo mirrorów, więc tu nasuwa się twoja decyzja e, i wydaje mi się, że trzeba wymyślić deck. Jeżeli, taką moją opinią, jeżeli chodzi o, e, o deck na e, Gdańsk, to jest deck, który ma, który jest w stanie grać przez Roaring Moona i przez e, Handsy, czyli no nie przegrywa od tych dwóch kart, albo przynajmniej jest w stanie grać wokół, e, grać na to. E, plus nie ma najgorszego matchupu w Tinę i w Charizarda. To jest, to jest moja opinia. Jak wymyślisz taki deck, najprawdopodobniej robisz zajebisty wynik i, i, i tak mi się, tak mi się wydaje. Także no to by było na tyle dzisiaj. Dzięki za oglądanie i, i do następnego. Cześć.